Was na moim kanale. To jest moja arenka, a tutaj jest mój deck. Ale przejdźmy do czegoś innego. Obejrzymy sobie atak, który grałem. Od razu mówię, że bardzo tam przyfarciłem. I to jest ten atak. Grałem z graczem Buzz, Boz, nie wiem, jak to powiedzieć. No i oglądajmy. To będę komentował oczywiście. Czekam na eliksir, o, załadował mi się. On tu teraz wyrzucił, ja wyrzucam minionki i tego szkieletonki. On teraz użył strzałek, wkurzyłem się. On teraz wyrzucił Kinga. Knighta, przepraszam, Knighta. Ja już wyrzuciłem strzałki, nie wiem, po co tego Rage'a wyrzuciłem. On tutaj teraz Claw narzucił na tego gigant szkieletona, mój witch zginął. Wieży, już mam po wieży. Sobie teraz myślę, no pewnie to przegram, no ale sobie myślę, no spróbuję coś ugrać, wyrzucam, teraz wyrzucam, on tam wyrzucił Wizarda, ja tutaj minionki i Bowlera wyrzucę, od razu mówię. I teraz sobie myślę, no ten Wizard z tym gigant szkieletonem mnie tam ubiją, no ale jakoś tam szkieletonkami się trochę wybroniłem. On się teraz śmieje, Inferno wyrzuciłem, ale on skontrował szkieletonkami. No, na razie jest dobrze, sobie myślę, no może jeszcze to ugram. I teraz, moi drodzy, on atakuje, ja tutaj próbuję się jakoś obronić, bowlera wyrzucam. On tutaj już dwa szkieletonki rzuca. I teraz jak wyrzucił tego klouna, to mnie to tak wkurzyło. Ja teraz wyrzucam strzałki. I teraz, moi drodzy, zaczyna się ta najważniejsza część. Bo mianowicie mam tyle HP na wieży. I on teraz wyrzuca, jak to się nazywa? Pomyślmy, moi drodzy. Strzałki. I teraz ja mam 1 HP na wieży. I teraz ja przechodzę do ataku szybkiego. I udało mi się go ugrać. I moi drodzy, też jeszcze chciałbym was zachęcić do dojścia do mojego klanu. Nazywa się Biało-Czerwoni. Tak wygląda mój klan. Więc to na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami.